Siemaneczko, z tej strony Andryś z kanału Jak to było. W dzisiejszym odcinku postaramy się przyjrzeć dokładniej dziesięciu nagraniom opętanych lalek. Tak więc zaczynamy od pierwszego z nich.
Camínale conmigo. Yo estoy contigo, no te arrastres, camínale, yo estoy contigo. Con confianza, no te arrastres, camínale. Camínale, yo estoy contigo, pero no le vayas a hacer nada a mi hijo, ¿ok?
Widać, że chłopczyk jest przerażony.
Camínale.
Mi to bardziej wygląda na taki strój dla zwierzaków.
Camina conmigo, yo estoy contigo, camina conmigo. Así, así.
Po prostu przebrała psa, trzyma go za łapy i idzie z nim.
Camínale. Ay, no lo puedo. Ay, agárralo yo conmigo. No, tú no lo Yo estoy contigo, no vayas, no le, por favor te pido que no le haga nada a mi hijo, ¿eh? Camina conmigo, yo estoy contigo.
Chociaż dziwnie to wygląda.
No te
Ta lalka porusza się tak trochę sztucznie
Yo estoy contigo, camina conmigo, no va a pasar nada, ¿ok?
i cały czas patrzy się prosto w jej twarz.
No, güey, me da miedo que tal y le vaya a hacer algo a mi hijo, no te arrastres.
Dla mnie dziwne.
La mordida que te dio.
No i pierwszy filmik dla mnie jest po prostu dziwny. Nigdy bym się nie spodziewał czegoś takiego. Ja uważam, że jest to fake. Nie wiem, może ta lalka miała po prostu tam w tych rączkach jakieś przyciski, jakieś linki, dzięki którym mogła sterować ta pani, ta kobieta tymi nóżkami. A co do waszej opinii, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja sprawdzę, przejrzę, polajkuję i zobaczymy, do jakiego wniosku dojdziemy. A teraz sprawdzimy następny filmik i dowiemy się, jak to było. Trzech znajomych, trzech facetów gra w tabliczkę Ouija, z tego co widzę. No zobaczymy, co się tu będzie działo. Misiek się, że tak powiem, poruszył u góry. Nie wiem, czy wy też żeście to zauważyli. Cały czas się rusza. Tu jest trochę dziwne to nagranie. I jak dla mnie to mogło być prawdziwe. Nawet nie wiedzieli o tym, że cokolwiek tam może się ruszać na tej szafie. Tak więc ja pozostawiam to do waszej opinii. Według mnie jest to prawdziwe.
Takie lalki to gdzieś widziałem. W Stanach mają pełno takich lalek. Ona ma wbudowany, wbudowany taki, nie wiem jakby to powiedzieć, coś takiego w środku, że może po prostu się poruszać. I to nie tylko nóżkami, ale i rączkami też.
Encerrado, nomás como, pues, estaba el cuarto ahí y nomás que pues, ahí no quería contar la mecedora, estábamos
Tak więc dla mnie to wygląda po prostu jak taka lalka robocik, no. Był to filmik, z tego co słyszałem, nagrywany gdzieś w Meksyku. Tak bynajmniej mi się wydaje, więc no, jak dla mnie jest to fake. No to chyba jakieś ciemne pomieszczenie. Tam się coś poruszyło. Nie wiem, czy to jakaś szczotka. Upadła całkowicie ta szczotka. Z tego co widzę. Nie wiem, jakiś dziwny, jest za krótki, za mało widoczny tam jest, tak więc no niestety nie mogę nic powiedzieć więcej na ten temat. Taki filmik najbardziej lubię. Dwie dziewczynki jakieś coś nagrywają przed tym i w pewnym momencie coś się będzie działo.
Juro que se estaba moviendo.
Dale, tú tienes los
Charlie, Charlie, estás aquí con nosotros.
Misiek się poruszył. O Jezu.
¡Mierda, madre, que sí se está moviendo!
No ja się nie dziwię wcale takiego przerażenia u tych dziewczynek. Gdybym ja coś takiego zobaczył, też bym uciekł z pokoju. Ale mogłoby to być tak, że po prostu ktoś pociągnął za linkę, za jakiś sznureczek i ten misiek się przewrócił. Jaka jest wasza opinia? Komentujcie. Laleczki Barbie. Pełno laleczek Barbie. I to jeszcze w opakowaniach zapakowane. O! No, ciareczek dostałem. Dostałem ciareczek. Tylko nie wiadomo, czy tam po prostu ktoś nie stał gdzieś za ścianą. Jakiś sznureczek, jakiś kijek miał może w tą, nie wiem, w tą laleczkę tam włożony, żeby po prostu poruszać nią. Ale wyglądało to dość ciekawie i jak dla mnie może to być prawdziwe.
Nienawidzę takich porcelanowych lalek. Strasznie się boję lalek zresztą. Jak ja miał coś takiego mieć, czy nawet moja córka mieć coś takiego, to nigdy w życiu. Miśki, oczy, zgadzam się. Żadnych lalek. Żadnych lalek, żadnych klaunów, nic. Matko Boska, jakie czarne oczy. Ta laleczka wyciągnęła rączkę. Ta laleczka była złowroga. Patrzyło z niej bardzo takie demoniczne spojrzenie miała. Nawet nie miała tych oczu. Po prostu czarna pustka. Tak więc może to być prawdziwe. Standardowo jakaś dziewczynka się bawi laleczkami. To są laleczki Barbie. Wow! Z tego co wiem, te laleczki nie mają możliwości, żeby tak samoistnie się poruszać. Nawet ta dziewczynka była przerażona, więc moim zdaniem mogłoby to być to prawdziwe. Dobra, zaczynamy następne. Przedostatni już na dzisiaj filmik. Coś się tam przewróciło. Nie zauważyłem dokładnie, co to było. Ale laleczka nie, laleczka, laleczka tutaj... Nie, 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 nie lubię czegoś takiego. Tym bardziej jak one się samoistnie poruszają czy coś, to... Później mam koszmary przez takie coś. <laughs> Gdybym miał lalkę, włączył kamerę na noc i ona by się tak zaczęła poruszać, nie wiem, czy bym wrócił do tego domu już. Po prostu nie wiem. A lalkę to bym albo spalił, albo gdzieś wyrzucił. Nie wiem, sam jestem przestraszony, jak coś takiego widzę. I ostatni. Otworzyły mu się usta, z tego co zauważyłem temu żołnierzykowi. No i zaczyna się poruszać.
Gdyby to było na lince, to mógłby się już przewrócić. Tak więc moim zdaniem jest to po prostu prawdziwe, tak? Jest to prawdziwe. Nie widziałem tam żadnej linki, nie zauważyłem nic. A gdyby ktoś pociągnął tą laleczkę po prostu za linkę, ona by się przewróciła. Tak więc no, mogło to być prawdziwe. A jaka jest wasza ocena tych filmów? Skomentujcie. Jak chcecie, to skomentujcie po prostu pod filmem. Ja postaram się polajkować wszystkie komentarze i zobaczymy no, w następnym filmie, co się będzie działo. Tak więc cześć, ja się żegnam. Piona, mówił Andryś.